Ożywiliście Bulodrom i, i, i Park Tysiąclecia. Przede wszystkim tym, że zorganizowaliście, zorganizowaliście już kolejną bardzo fajną, prestiżową imprezę, w której sami bierzecie udział, bo często jest tak, że my coś organizujemy, ale nie jesteśmy beneficjentami tego, co organizujemy, tak? Czyli ktoś inny gra, ktoś inny wygrywa, ktoś inny ma swoje emocje i tak dalej, i tak dalej. Tutaj to się bardzo fajnie ułożyło. Ja również bardzo dobrze mi się współpracuje z prezesem, który jest nadaktywny, czym starszy, tym bardziej aktywny, muszę wam powiedzieć. Nie wiem, z czego to wynika, ale tutaj warto ten gen od niego jakoś sobie zapożyczyć, bo, bo naprawdę skutkuje, skutkuje silnie, silnie i mocno. Tak więc jeszcze raz wam serdecznie dziękując, deklaruję, że będę współpracował. Ten medal dla mnie jest wielką pamiątką, którą zachowuję i kiedyś będę te pamiątki sobie oglądał, wspominając między innymi to spotkanie. A spotkaliśmy się po to, żeby przede wszystkim dziękując wam pogratulować i wręczyć takie moje podziękowanie i podziękowanie Czesława yy, dla was. Ja wiem, że takie pamiątki się przechowuje, prawda? I potem też ja będę miał medal i yy, tą tablicę, którą dostałem, a wy będziecie mieli od nas tutaj podziękowanie. Pozwólcie, że na początku podziękuję Czesławowi za to wszystko, co zrobił i też taką kartkę papieru ode mnie ładną otrzymuję. Proszę bardzo. A teraz poproszę Ciebie, Czesław, tutaj, żebyśmy wręczyli wspólnie naszym gościom. Ja wiem, że wszystkich nie ma, ale będę odczytywał po to, żebyśmy wiedzieli, jaka jest skala, tak?
Wszystkich nie ma.
Przedsięwzięcia, bo wy wiecie, znacie skalę, ale media nie znają. Jest, czy jest pani Ewa Rybakowska? Nie ma, ale jej dziękujemy. Kamil Zaręba. Jest Kamil.
Ubiegłoroczny wicemistrz Polski w strzale precyzyjnym juniorów.
Gratulacje, Kamil. Dziękujemy.
Nasza nadzieja.
Czy jest Zuzanna Szyszka?
Ale
Tadeusz Zalecki. Jest. Proszę bardzo. Gratulacje. Jan Neugebauer.
jest.
Dziękujemy.
I tutaj dodam prezes Polskiej Federacji Petanque, oczywiście członek Chojnickiego Towarzystwa Polsko-Francuskiego.
Tak jest. Dzięki za wszystko. Wiktor Wróblewski. Gość stały.
Ale to nie od petanki, nie?
Jak to nie? Trenowanie. Ręka przetrenowana. Gratulacje. Aleksandra Stasińska.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Powiem tak, że w trójkach, czyli w drużynach trzyosobowych, tam gdzie występowały panie, żadne, żadne trójki nie przegrały. Czyli takie mocne.
Marian Jerzy Palek. Ja to powiem publicznie. Powiedzcie, że nie jest podobny do aktora Jean Reno. O, jeszcze nie. <laughs> Gratulacje.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Małgorzata Breska.
Nie wiem.
Nie ma. Winicjusz Szyszka. Łukasz Pałczyński.
Nie ma. A tu dodam, że Pałczyński należy do, nie wiem, do czołówki polskiej y, petanki jako puenter. A ostatnio widziałem na treningu w Chojnicach, że ćwiczy strzał precyzyjny, nawet mają odpowiednie przyrządy do tego i dwie godziny trenowali. Z tego co widziałem, ponad trzydzieści punktów już zdobył, a więc jest, jest progresja, że może będzie też jest strzelcem.
Do setki blisko.
E, Witold Lipiński.
Jest.
Gratulujemy.
Dobrze.
Krystian Zaręba.
Jest też młody. Brat Kamila Zaręby, jeden z trojaczków, ale dwójka intensywnie ćwiczy, trenuje, robi postęp.
Stanisław Słomion.
Mój partner do debla.
Nie.
Duetki.
Dorota Isewska.
Nie ma.
Zbigniew Szyszka.
Gdański.
Radosław Gulcza.
Gulcz.
Gulcz, przepraszam.
Nie ma.
Wiesław Nawrot.
Nie ma.
Ile ludzi. O, ale Włodek Szarek jest.
Jest. Dodam, że kapitanem drużyny jednej był właśnie Marian Jerzy Panek, a drugiej Włodzimierz Szałek.
Pan się też zna?
E, niechętnie, tak bym to wyraził ten stosunek.
Nie chętnie. Aha. Aha. Ireneusz Czaja.
Jest. Dodam, że w latach dwa tysiące dziewięć, bodajże albo dziesięć, zdobył wicemistrzostwo Pucharu Polski w tryplecie.
I Marcin Idzikowski.
Tylko dodać, że, że w klubowych mistrzostwach Polski, tak jak kiedyś pan prezes powiedział na otwarciu, że najtrudniej jest awansować do drugiej ligi, bo, bo jest najwięcej drużyn.
Proszę bardzo.
W tych klubowych mistrzostwach Polski no, udało nam się z, zarówno w jednej grupie siedmiodrużynowej, jak i w drugiej sześciodrużynowej zdobyć pierwsze miejsce. Nie, te dwie drużyny, które zajęły pierwsze miejsce, nie poniosły porażki. A więc przewaga nasza była, można powiedzieć, że duża, chociaż przyjechały na pewno co najmniej dwie drużyny, które, które myślały, że to one właśnie wywalczą awans. No nie byliśmy gościnni i, i to my uzyskaliśmy awans. W związku z tym, że obie drużyny w jednej i drugiej grupie zajęły pierwsze miejsca, tylko nie, nie drużyna, a klub awansował do, do drugiej ligi. Ci, którzy, te drużyny, które zajęły drugie miejsca, musiały stoczyć baraż o to drugie miejsce premiowane do drugiej ligi. Baraż, baraż był między tutaj pomorskim klubem Owic, właśnie koło Starogardu Gdańskiego, a Katowicami Karbonem jeden, bo, bo ten klub wystawił dwie drużyny. Ten z naszej grupy awansował Karbon jako drugi, czyli z, z grupy B, i tę potyczkę wygrał. A więc do drugiej ligi awansował Karbon i my Chojnice. A więc co to stworzyło? To stworzyło możliwość, że jeśli oczywiście w przyszłym roku będzie również czwarta liga, bo wszystko, czy czwarta klasa, bo tak teraz operują, że mówią, że to jest klasa. Ja mówię, że tak, ale po staremu jest to liga, czwarta liga, że będziemy mogli wystawić drużynę w drugiej lidze, trzeciej lidze i jak będzie czwarta, w czwartej lidze. Jeśli oczywiście wszyscy tak jak w tym roku się spieli, a być może i zawalczymy, żeby właśnie druga liga zawitała ponownie do Chojnic. Jak będziemy gospodarzem, to może uda nam się no na pewno nie awansować od razu, bo, bo to już jest tam wysoki poziom. Polska petanka i nie tylko, bo światowa również rozwija się no, w tempie bardzo szybkim. Także jeszcze nie tak dawno mieliśmy czternaście klubów, dzisiaj trzydzieści trzy. Byłem poprzednią sobotę na otwarciu bulodromu w Wistalu, w Tokarach, Tokarach, gdzie, gdzie to był trzydziesty trzeci klub przyjęty do Polskiej Federacji, a więc no, na Pomorzu czwarty. No, rosną jak grzyby po deszczu i, i praktycznie w całej Polsce, jak, jak można było się zorientować, od Białegostoku po, po Wrocław, Katowice, Warszawę, Tutaj Gdańsk, czy, czy Starogard, Szczecin, Białystok. Więc to, to jest.
Ja tylko...
Ale myślę, że, że w paru zdaniach coś powie może pan prezes Polskiej Federacji Petanque, który, który jest lepiej może nawet zorientowany niż ja.
Zapraszamy.
No, fakt roz, rozwój polskiej petanki powodowany jest tym, że za dwa lata we Wrocławiu są mistrz, znaczy Igrzyska Olimpijskie Sportów Nieolimpijskich, jak się mówi śmiesznie na to, czyli World Games. W dwa tysiące siedemnastym roku i petanka ma tam dwa miejsca. E, to znaczy polska petanka ma tam dwa miejsca, bo miejsce dla drużyny kobiecej i dla drużyny męskiej. E, intensywnie się przygotowujemy do tego faktu. Powołaliśmy kadrę, powołaliśmy selekcjonerów. To są zjawiska zupełnie nowe w polskiej petance i też powodujące pewne stresy i opór, tak? Do tej pory kto wygrał, ten był reprezentacją. Ten był reprezentacją, a teraz nagle się pojawia jakiś gość, który mówi, ty, ty nie zagrasz, tamten zagra. No to jest pewien problem, ale też powoduje wzrost poziomu. Mieliśmy możliwość na dwóch turniejach w tym roku sprawdzić, jak gramy. Przyjechali do nas pobawić się mistrzowie świata z Francji. Pewni absolutnie wygranej. Rzeczywiście w Jedlinie pierwsze pięć meczy wygrywali do jednego lub do zera. No ale się okazało, że w szóstym meczu, gdzie grali z polską reprezentacją juniorów, już im tak łatwo nie było. Juniorzy zdobyli sześć punktów, a w finale grali z y, fragmentem polskiej reprezentacji dorosłej i było dziewięć dziewięć. Jak Państwo wiecie, pewnie gra się do trzynastu, w związku z tym y, Francuzi się trochę zagotowali. No było włos od ich przegranej, wygrali, ponieważ nasi również się zagotowali, tak można powiedzieć. I zmarnowali dwie kulki w decydującym momencie, co dało cztery punkty Francuzom. We Wrocławiu następnego dnia było jeszcze lepiej, dlatego że nasi w tym samym składzie grający prowadzili dziesięć dziewięć. No ale również wystąpił ten element e, trochę nieszczęścia, trochę nerwów. To jednak pokazuje, że y, drużyna, która nie ma prawa nawiązywać walki z Francuzami, przynajmniej z tą parą Francuzów, e, no, radziła sobie całkiem, całkiem. Daje to pewne nadzieję na rozwój. No w tym roku jest więcej wyjazdów, jest wsparcie Ministerstwa Sportu, e, mamy program, a z, z tego programu również wynika przybywanie klubów, a na Wybrzeżu jeszcze powstaną przypuszczalnie w tym roku dwa następne kluby, także, znaczy zarejestrują się w federacji, bo intensywnie w tej chwili myśli się o Sopocie i na pewno już powstanie klub w Kaliskach, w związku z tym e, no, istnieje możliwość, że to dalej będzie pączkowało. A dlaczego zmieniliśmy nazwę Z ligi na klubowe Mistrzostwa Polski, ano po to, żeby powstała prawdziwa liga, to znaczy, żeby powstało coś takiego jak mecz i rewanż, tak? Bo klubowe Mistrzostwa Polski są dlatego, że my się raz w roku tylko spotykamy. W związku z tym zmieniliśmy nazwę z ligi na klasę, bo nie chcemy tego pucharu klubowego likwidować, natomiast z naszych doświadczeń wynika, że liga, czyli spotkania regularne są potrzebne. To nie są spotkania turniejowe, to są krótsze spotkania, ale jak przeprowadziliśmy kilka, kilkukrotnie, czterokrotnie przeprowadziliśmy Pomorską Ligę Petankową, to się okazało, że nasze drużyny bardzo wyraźnie zyskały w krajowym rankingu. Zresztą ten mechanizm zdarzył się i w Śremie, zdarzył się i w Myślenicach, także to jest wiadomo, że to tak działa. Że jeżeli są spotkania pośrednie, jakby, to, to jest, efekty są lepsze. No zobaczymy, jak to się skończy. Cała Polska jest pełna uznania dla Chojnic w związku z tym, że potrafiły znaleźć rozwiązanie dla atrakcyjnego bulodromu. I to rozwiązanie, które nie będzie skutkowało zagrożeniem zbudowania wieżowca w miejscu, <laughs> do którego się przyzwyczają gracze w kulki, tak jak jest w tej chwili w Śremie, tak? Jest w atrakcyjnym miejscu jest bulodrom, ale ponieważ on jest no, atrakcyjny nie tylko dla sportowców, no to tam powstaną najprawdopodobniej jakieś obiekty inne, a kulki będą szukały nowego miejsca. No, trudno się spodziewać, że na lodowisku ktoś będzie chciał wieżowiec postawić, bo to znamy tylko z filmów typu Poszukiwany, Poszukiwana, takie, takie pomysły. A miejsce jest rzeczywiście wyjątkowe w Polsce. Jest jeszcze jeden taki piękny bulodrom w Polsce w Myślenicach. Natomiast jeżeli można powiedzieć, że znaczy można wymieniając Chojnice z pierwszej trójce umieścić, to już jest coś, prawda?
Zgadza się.
I wszyscy wyjeżdżają z tych Chojnic, mówią, no bulodrom i to zaplecze i przychylność dla nas jest tu e, bardzo poważna. I to w zasadzie jest główny ukłon do władz Chojnic, że jest taka możliwość, tak? To ja mam jeszcze zastrzeżenia osobiste do tego, że toaleta jest za złotówkę, że, że być może jeszcze powinny się pojawić tego typu ułatwienia takie, no trudno nazwać logistyką. Z drugiej strony oczywiście środki są potrzebne, żeby to utrzymać. No tak czy inaczej, to co widać w Chojnicach, to jest jeden wielki pozytyw i to wszyscy zdecydowanie pod, podkreślają, a większość tych, którzy tu przyjeżdżają, po prostu Chojnicom tego zazdrości. To jest kwestia chyba pracy i Czesia, i zrozumienia władz. I nie wiem tylko, czy jak Czesio pójdzie na emeryturę, czy my potrafimy znaleźć, albo inaczej, czy Chojnice, bo ja nie jestem chojniczaninem, czy potraficie znaleźć Państwo rozwiązanie, znaczy uzupełnić tą personalną lukę.
Będzie jeszcze lepiej, będzie miał więcej czasu.
No ja mu to tak powtarzam, natomiast no, ja mu to tak powtarzam, natomiast myślę, że jednak po, powinny powstawać ekipy młodsze, Do zarządzania, czy młodsze w sensie mm, również duchowym chyba, mające więcej energii, więcej czasu, no nie wiem.
To to będzie progresja. Aż się boję.
Na razie odpuszczamy szkoły i tu apel do pana burmistrza, żebyśmy coś z tą sprawą zrobili, bo jeżeli nie pojawi się dwudziestu takich gości jak ci, którzy tu siedzą, lub młodszy, no to perspektywa petanki chojnickiej będzie niezbyt długa, o tak powiem.
A ja mam takie pytanie do pana prezesa, bo mówimy petanka, ale też można mówić, że gramy w bule, czy nie?
Tak.
Tak. Dobrze, to nie wiem, czy państwo dziennikarze kiedyś grali, ale to jest... Ja, a ja grałem, tak? Bo od Czesia dostałem kiedyś zestaw. To jest fantastycznie wciągająca gra. Naprawdę, jak się rywalizuje, to już wy to wiecie, ale mówię to do, do Chojniczan, bo są kamery. Warto się zaangażować i warto w to pograć. Ja namiętnie grałem z moją córką i jej koleżankami, ona od dwunastego roku życia. To nasz poziom jest oczywiście, nie chciałbym, żebyście to oglądali, ale same zaangażowanie, tak, rywalizacja. I przez ten sport nie wymaga żadnych wielkich nakładów, bo nie trzeba grać na bulodromie, prawda? Ja widziałem w Hiszpanii, to w parkach grają i, i starsi panowie, i dzieciaczki, wszyscy grają w bule, wszyscy grają. To jest naprawdę bardzo, bardzo popularny, popularny sport, nie wymagający, jak ja powiedziałem, wielkich nakładów. Nie trzeba być od razu też Herkulesem, prawda, żeby, żeby ten sport uprawiać. Też chyba nie ma limitu wiekowego, prawda? To też wystarczy mieć tylko, no, dobry wzrok i, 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 i dobre ręce i tak dalej. No i zachęcam do tego, żeby, żeby uprawiać. To już jest, a powinien być jeszcze bardziej masowy sport dla nas, bo jest na świeżym powietrzu, bo się ruszamy, bo się skupiamy, bo rywalizujemy, bo adrenalina, te wszystkie elementy, które są w sporcie, tutaj występują. Szczególnie adresuję dla takich, powiedzmy, panów jak ja, pięćdziesiąt plus. Warto spróbować, jak ktoś żadnej dyscypliny nie uprawia i mówi, nie biegam, nie pływam, no to niech pogra w bule. To będzie na zdrowie dla niego. I, i myślę, że tutaj na bulodromie przecież ćwiczycie, też można przyjść, popatrzeć i, i każdy poinstruuje. Też przecież dacie informację, gdzie można y, kulę kupić, prawda, i sprzęt do, do gry. To taki, taki apel, myślę, że jak najbardziej, a szkoły są otwarte.